Polska Mówi, witam serdecznie. Polska Mówi dzisiaj gości w Miau Cafe, kocia kawiarnia, a ze mną właścicielka pani Anna Pawlicka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Skąd taki pomysł?
No, marzeniem moim zawsze było posiadanie, otwarcie jakiejś klimatycznej kawiarenki, natomiast no, nie było do końca pomysłu. A jak się zaczęło otwierać kawiarnie na całym świecie, kawiarnie, kocie kawiarnie, no to uznałam, że to jest strzał w dziesiątkę. Koty bardzo kocham, więc połączyłam no, przyjemne z pożytecznym.
Ile tutaj jest kotów?
W tej chwili 6, ta liczba się zmienia, bo koty trafiają do swoich stałych domów, a przychodzą jakieś nowe, pośredniczymy w adopcjach, także coś się tu dzieje.
A te pierwsze koty skąd przybyły?
Pierwsze koty przybyły, cała siódemka przybyła z domu pani, która zmarła. Koty miały trafić do schroniska i trafiły do nas.
Od strony technicznej jak to wygląda? One tutaj mieszkają 24 na dobę, prawda?
To jest ich dom, tak, to jest ich dom.
Kto się nimi tutaj opiekuje?
Opiekujemy się my wszyscy, czyli pracownicy, no wszystkie je kochamy jak swoje. <laughs> Ja jak jestem, one dostają 3 razy dziennie jedzenie, mają tu swoje kąty, w których się chowają, mają swoje toalety, no i po prostu tu żyją.
Czy one pomiędzy sobą na przykład czasem walczą? Coś tu się dzieje takiego groźnego?
Aż tak groźnego, żeby to była walka, to zupełnie nie. Natomiast czasem na siebie warkną, każdy ma gorszy dzień. <laughs> Koty też.
Czy klienci, którzy tutaj przychodzą, godzą się na to, żeby taki kotek na przykład wszedł na stół i nie mają z tym problemu?
No, klienci, którzy tu przychodzą, bardzo tego chcą. <laughs> Czyli jeżeli ktoś nie chce takiej sytuacji, to zostaje w tej drugiej części, do której koty wstępu nie mają. Tam też są stoliki. Jeżeli ktoś sobie nie życzy, to zdecydowanie zostaje tam i może patrzeć przez szybę na nasze koty. Natomiast te osoby, które są takimi naprawdę miłośnikami kotów i im kot nie przeszkadza w żadnej pozycji i w żadnym miejscu, to <laughs> rozpraszają. To wchodzą tutaj. <laughs>
O czym powinniśmy pamiętać, będąc w tej sali z kociętami?
No, jest kilka takich ważnych zasad, czyli na przykład pilnujemy, żeby koty nie podjadały nam ciasta, nie wypijały mleka z kawy. No, są potem problemy brzuszkowe, więc unikamy tego. Jeżeli kot śpi, to mu nie przeszkadzamy, nie wkładamy mu zabawek na głowę. On śpi, odpoczywa, dajemy mu odpoczynek.
Nie podnosimy kotów, nie nosimy ich. No jeśli każda osoba, która tu przyjdzie, podniosłaby tego kota na ręce, to jest bardzo niekomfortowa sytuacja i zaburza ten dobrostan tego zwierzęcia. Więc jeżeli on przyjdzie do nas na kolana, to fantastycznie, one przychodzą, <laughs> naprawdę przychodzą. Możemy głaskać je, możemy pieścić, bawić się, jeżeli tylko one na to wyrażą ochotę, także one tu rządzą.
Czy mogą dzieci przychodzić w to miejsce?
Dzieci mogą przychodzić powyżej 14 roku życia, natomiast mamy jeden dzień otwarty, to jest każdy poniedziałek i w każdy poniedziałek dzieci w każdym wieku są u nas mile widziane. Organizujemy co jakiś czas też jakąś osobę, która coś dodatkowego dzieciom zapewni, jakiś animator, dodatkowe zajęcia.
Zastanawiam się, kim są klienci, którzy tutaj przychodzą. Czy to są osoby, które na przykład chciały mieć kota, a z różnych powodów nie mogą posiadać i przychodzą tutaj, żeby sobie posiedzieć?
Tak, bardzo często słyszymy, że przychodzą osoby, które nie mieszkają w swoim domu rodzinnym, bo mieszkają w Warszawie z uwagi na pracę czy na studia, nie mają ukochanego pupila przy sobie i tu przychodzą nacieszyć się tym zwierzakiem.
Nie pozostaje mi nic innego, tylko wszystkich chętnych zaprosić do Miau Cafe, bo naprawdę tutaj jest wyjątkowo i kocio. Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie.